Cześć, hej, witam Was bardzo serdecznie. Mamy czwartek, dwudziestego piątego stycznia i chcę poruszyć temat, temat tragiczny. Ja chyba gdzieś tam napominałem o tym wydarzeniu. Mianowicie doszło do śmierci polskiej rodziny w Wielkiej Brytanii. Są wyniki sekcji, ja taki zapięty jestem. Są wyniki sekcji zwłok, są wypowiedzi sąsiadów, znajomych i tak dalej, i tak dalej. Śmierć rodziny czterdziestopięcioletniego Bartłomieja K. w Costessey w Wielkiej Brytanii zaskoczyła lokalną społeczność. Nigdy tak naprawdę nie myślałem, jak będą moje, jakie będą moje ostatnie słowa do niej, powiedział znajomy jednej z, z córek czterdziestopięciolatka. Sąsiedzi twierdzą, że miesiąc przed tragedią policja interweniowała, bo mężczyzna nagle y, zniknął. I ja tutaj mam swoje jakieś tam informacje, ale to przedstawię je, mm, przedstawię je za chwilę. Tragedia, która wydarzyła się w piątek dziewiętnastego stycznia w miejscowości Costessey w Wielkiej Brytanii, w Anglii, poruszyła lokalną społeczność. Policja odnalazła ciała czterdziestopięcioletniego polskiego inżyniera Bartłomieja K., jego dwunastoletniej córki Jasmine i jej siedmioletniej siostry oraz trzydziestosześcioletniej kobiety, która opiekowała się dziewczynkami. Część sąsiadów dobrze znała polską rodzinę, a zwłaszcza dziewczynki, i to oni opowiedzieli mediom, mediom więcej szczegółów. Kolejny podtytuł: Wielka Brytania, śmierć dzieci wywołała poruszenie. Nigdy nie myślałem, jakie będą moje ostatnie słowa do niej. Matka kolegi nieżyjącej Jasmine stwierdziła w rozmowie ze Sky News, że była bardzo słodką i spokojną dziewczynką, była po prostu cudownym, kochanym y, dzieckiem. Y, to absolutny szok, jesteśmy naprawdę y, bliską społecznością i wszyscy, nawet jeśli nie znamy się bezpośrednio, w pewnym sensie znamy się poprzez dzieci lub spacery z psami i tak dalej, i tak dalej. Chłopiec, który poprosił o, o anonimowość, powiedział dziennikarzom, że dorastali razem, a dziewczynka nigdy nie chowała urazy, była dla wszystkich miła, opiekuńcza. Nigdy tak naprawdę nie myślałem, jakie będą moje ostatnie słowa do niej, powiedział chłopiec. Inna dziewczynka kojarzyła Jasmine, ponieważ jej młodsza siostra bawiła się razem z nią w parku, opiekowała się nią. To naprawdę smutne, stwierdziła. Policja jest przekonana, że do zbrodni nie dokonały osoby trzecie. W grudniu zgłoszono zaginięcie. Policja przekazała wyniki sekcji zwłok. Wynika z nich, że zarówno kobieta, jak i mężczyzna ponieśli śmierć w wyniku ran kłutej szyi. Jesteśmy przekonani, że nikt inny nie był zamieszany w ten incydent, skomentował inspektor Chris Burgess, cytowany przez Sky News. Sekcja zwłok dzieci została zaplanowana na środę, czyli na, na wczoraj. Według doniesień The Mirror Bartłomiej K. był inżynierem, który podobno pracował w handlu nieruchomościami. Daily Mail sprecyzował, że mężczyzna mieszkał w Anglii przez ostatnie dwadzieścia lat. Wcześniej studiował w Polsce na Politechnice Wrocławskiej. Policja podała, że był żonaty. Rodzina mieszkała razem na posesji w Kostcej, a trzydziestosześcioletnia kobieta była ich gościem i pomagała w opiece nad dziećmi. Nie wiadomo, gdzie obecnie przebywa matka yy, dziewczynek. The Guardian poinformował, że policja odwiedziła nieruchomość już czternastego grudnia w związku z dochodzeniem w sprawie zaginięcia Bartłomieja K. Sąsiedzi opowiedzieli Daily Mail, że mężczyzna został wówczas znaleziony, gdy spacerował na wzgórzu w pobliżu domu. Wtedy przyszła szwagierka, aby pomóc się nim opiekować. Myślę, że w chwili zaginięcia miał problemy psychiczne. Do tego zaraz wrócę. Ludzie mówili, że nie czuje się dobrze, powiedział jeden z sąsiadów. Natomiast w piątek dziewiętnastego stycznia około godziny szóstej rano mężczyzna zadzwonił pod numer dziewięć dziewięć dziewięć, ale policja nie przyjechała. Funkcjonariusze dokonali makabrycznego odkrycia około godziny później po zgłoszeniu od jednego z mieszkańców. Ym... Są informacje nieoficjalne. Są informacje nieoficjalne. No my, Polonia w Wielkiej Brytanii też jest no, jakimś tam takim środowiskiem, które no, potrafi, że tak powiem, przekazuje sobie różne inne, różne informacje nieoficjalnie i tak dalej. Zresztą tak jak w większości miejscach, gdzie żyje jakaś, jakaś na przykład no, mówimy teraz o Polonii, tak? Polonia i tak dalej. Z tego co wiem, to są nieoficjalne informacje, ale no, mężczyzna zgłaszał się kilkukrotnie na y, policję, y, informując, że dzieje się z nim coś nie tak, że może być on zagrożeniem, że nie jest tutaj powiedziane, że ma chorob- problemy psychiczne i tak dalej, i tak dalej, ale jest powiedziane, że ma problem ze sobą i potrzebuje pomocy. Wielokrotnie takie ponoć yy, informacje przekazywał służbom. Yy, Też są informacje o tym, że wielokrotnie rozmawiał ze znajomymi lub sąsiadami o tym, że potrzebuje pomocy, że coś jest z nim nie tak. Ciekawy jestem, dlaczego te informacje nie wychodzą. To są dosyć informacje, no, są bardzo istotne, tak? Są bardzo istotne. Ciekawy jestem, dlaczego tutaj brytyjska policja nic o tym nie informuje. Hmm.
Doszło do tragedii. Trudno jest tutaj oczywiście yy, mówić, że jest to wina policji, bo winą policji może być na przykład ewentualny brak reakcji lub ignorowanie pewnych informacji lub ignorowanie pewnych sygnałów, jakie otrzymywała lub nie otrzymała. Tak jak mówię, moje, moje, to co mówię nie jest potwierdzone, aczkolwiek są takie mm, no, spekulacje, no, są takie głosy w, w sieci, że mężczyzna informował służby o tym, że coś jest z nim nie tak i że może być zagrożeniem dla innych. Jeśli tak było, zaznaczam, jeśli tak było i jeśli policja zignorowała takie sygnały, no to oczywiście nie można winić policji o to, że yy, doszło do tragedii. Aczkolwiek, no, po części policja nie powinna ignorować takich sygnałów. Tak jak mówię, nie można tutaj oceniać w stu procentach, czy policja postąpiła słusznie, czy niesłusznie, albowiem są to spekulacje. Aczkolwiek warto, no, warto się tak naprawdę sprawie przyjrzeć i myślę, że prokuratura jak najbardziej powinna brać takie mm, informacje. Jeśli dotrą takie informacje do prokuratury, powinna je brać pod uwagę. Zastanawiające jest i uważam, że bardzo istotnym, czy rzeczywiście to, co powiedziałem, czy Bartłomiej K. rzeczywiście zwracał się do osób trzecich, urzędów, no tu policji, nie wiem, no obojętnie, do kansilu, do policji, do sąsiadów, do znajomych, do pracodawcy i tak dalej. Czy zgłaszał rzeczywiście, że coś jest, że tak powiem, czy że coś się z nim dzieje nie tak, tak? Mógł, mogła być to głęboka depresja, przeróżne rzeczy. Czy zgłaszał się do swojego lekarza rodzinnego, czy informował właśnie przychodnie i tak dalej. No, to na pewno prokuratura wyjaśni. Jeśli taka jest prawda, że były zgłoszenia i zostały one zlekceważone, no to, to niedobrze. Doszło do tragedii. Z tego co ja wiem, to yy, chyba rodzina była w jakiejś tam separacji. No nieważne. Zostawmy tą kobietę, matkę dzieci w spokoju, bo to jest na pewno wielka, wielka tragedia. Nie można się tutaj nad nikim pastwić, yy, nie można tutaj nikogo oceniać i tak dalej, że tak powiem, z poszkodowanych i z najbliższej rodziny, bo to jest wielka, wielka tragedia. Ale trzeba wyjaśnić, czy rzeczywiście były zgłoszenia, czy rzeczywiście pan Bartłomiej zgłaszał jakiekolwiek problemy. Uważam, że to jest bardzo, bardzo istotne. Piszą o tym media brytyjskie, piszą o tym media polskie.
Przekazuję wam tą smutną informację. Na Onecie pojawił się dosłownie przed chwilą artykuł, znaczy no dwie godziny temu, ale trafiłem. Mianowicie we wtorek niezależny organ nadzorujący działanie policji poinformował, że podczas rozmowy z policją Bartłomiej K. mówił, że jest zagubiony i zaniepokojony własnym stanem psychicznym. O, o pojawiających się w ostatnim czasie problemach psychicznych mężczyzny informowały w y, miniony weekend, y, powołując się na sąsiadów brytyjskie media, czyli y, informacje, które wam przedstawiam y, pod względem tego, że, że, że sprawca, że Bartłomiej K. informował pewne środowiska, tudzież y, organy, jest prawdą. No, takie informacje macie tutaj screena, przedstawia Onet, onet kropka p l. Także no chyba pewne, pewna sytuacja, no pewna sytuacja, pewne sygnały zostały zignorowane i powinno to być bardzo dokładnie sprawdzone przez brytyjską prokuraturę. Dlaczego sygnały, które Bartłomiej K. wysyłał do sąsiadów, do służb i tak dalej, zostały zignorowane? Znak zapytania. Czy nie zostały odpowiednio sprawdzone? Mm, niewystarczająco? Tutaj mamy znaki zapytania i uważam, że prokuratura jak najbardziej powinna się tym zająć, aby już nie dochodziło do takich, do takich tragedii. Dziękuję.